Zesłani przez własny lud na wygnanie. Szybko odkrywamy, że jesteśmy wybrańcem, który może uratować lud przed zagładą. Czy pomożemy ocalić naszych współplemieńców i uciec z wygnania, czy jednak pozwolimy na zagładę naszego plemienia? Decyzja należy tylko do nas. Tribe Primitive Builder, czyli symulator zarządzania prymitywną osadą w połączeniu z survivalem. Wprawdzie tego survivalu tutaj dużo nie ma, ale mimo wszystko musimy zwracać uwagę na to, czy jesteśmy najedzeni, czy jesteśmy odpowiednio nawodnieni i czy jesteśmy wypoczęci, bo bez tego nie idzie nam tutaj działać, pomagać naszym tutaj współplemieńcom. I co dokładnie będziemy realizować w ramach właśnie tego tytułu? Cóż, trafiamy na tą wyspę jako wygnaniec, jako ten, który został posądzony o zniewagę bogów. No i musimy po prostu tutaj przetrwać, ale nie jesteśmy jedynymi na tej wyspie, bo okazuje się, że innych wygnańców także tutaj możemy spotkać. Jest tu jakieś życie, więc nie jesteśmy osamotnieni w tym wygnaniu. Natomiast ciekawe jest to, że na samym początku naszej rozgrywki spotykamy dziwnego jegomościa. Jegomość, który posiada dosyć specyficzną facjatę i przyznaję, jego podejście do nas jest dosyć charakterystyczne.
Witamy w kolonii.
I przyznaję, miałem taką nadzieję, ale jednak nie. Okazuje się, że wszyscy wygnańcy na tej wyspie są całkowicie do nas przyjaźnie nastawieni. Wprawdzie mają oni swoje wytyczne, nie możemy żadnego prawa łamać, nie możemy zabijać, no logiczne. Natomiast najważniejsze jest to, że musimy przynieść korzyść wszystkim mieszkańcom tej osady. Nie możemy być darmozjadem, mamy tutaj faktycznie pomagać i przede wszystkim prawdopodobnie łowić ryby. Takie jest główne nasze zadanie, czyli przysporzyć naszym tutaj współplemieńcom dobroć, dobrobyt, który pozwoli nam przetrwać wspólnie na tym wygnaniu. Co ciekawe, okazuje się, że jegomość jest prawdopodobnie rybakiem, patrząc po to, jak jest ubrany, w jakich kolorach on się tutaj przedstawia. I praktycznie każda osoba na tej wyspie ma maskę. Nie mają oni twarzy, wszyscy są ubrani w maski, także my jako wygnaniec. A teraz zagadka dla was. Skoro ten jegomość jest rybakiem, a drugi był wodzem, to kim jesteśmy my?
Zostawcie swoje propozycje w komentarzu. Już od samego początku uczymy się craftingu. Pierwsze rzeczy, czyli jak przygotować sobie jedzenie, później odpowiednie narzędzia. Oczywiście pierwszy kamienny nóż, bez którego nie możemy się tutaj obejść, bez którego nie jesteśmy w ogóle w stanie przetrwać. Natomiast późniejsze narzędzia, wszystko wprawdzie na razie, na początku kamienne, ale mamy prostą siekierę, prosty młotek, prostą włócznię. Te rzeczy możemy spokojnie już na samym początku etapu naszej rozgrywki wytworzyć, bo bez nich tak naprawdę nie możemy tutaj działać. Wprawdzie nie jest bardzo duży postęp w stosunku do tych narzędzi na początku, gdyż tutaj gra bardziej skupia się na samej budowie. Jeżeli chodzi o same zasoby, tych akurat jest pełno w okolicy i kamień, i liany, i zasoby drewna i bambusa. Na brak tych zasobów praktycznie nie możemy narzekać. Oczywiście za skuteczne zbieranie dostajemy kolejne poziomy, dzięki czemu my szybciej będziemy je zbierać, mniej będziemy się męczyć pod ich pozyskiwaniem. A samo zbieranie zasobów, no cóż, też jest dosyć przyjemne. Animacje tutaj są całkowicie fajnie wykonane. Sam wyrąb drwa, drzewa, ścinanie drzewa naprawdę daje ogromną satysfakcję, bo nie kilkoma uderzeniami, tylko faktycznie wyrąbujemy kawałek po kawałku. No później ewentualnie faktycznie trzeba to trochę pozbierać. Likwidacja, zbieranie bambusa też jest dosyć ciekawe. I powiem szczerze, te zasoby, można by się martwić, że zbieranie tak ogromnej ilości zasobów z okolicy może w późniejszym etapie powodować kłopoty, bo możemy wykarczować praktycznie mapę do zera. Możemy nie zostawić nic, no de facto sporo budujemy tak naprawdę, ale spokojnie, gdyż jesteśmy naprawdę w magicznej wyspie, gdzie już po 2 dniach drzewa i bambusy i praktycznie wszystkie odnawiają się dość szybko, więc na brak surowców nie będziemy mogli narzekać. Oczywiście prowadzenie radami wodza, już dosyć szybko możemy postawić pierwszą naszą konstrukcję. Pierwszy warsztat, który okazuje się naszym miejscem pracy i także sypialnią, czyli po prostu naszym domem. I tutaj naprawdę jestem zachwycony z tego systemu budowania, bo wielokrotnie stwierdziłem, że budowanie segmentowe w strategicznych grach i survivalowych jest naprawdę czymś fajnym. Tak tutaj właśnie twórcy całkowicie dali nam możliwość budowania segmentowego. Oczywiście z gotowych schematów, z gotowych materiałów musimy ustawić to wszystko, ale ta kwestia budowania segmentowego daje naprawdę ogromną satysfakcję, zwłaszcza że przyznaję, twórcy nie wiem, czy się wzorowali jakimiś schematami pradawnych kultur, czy po prostu polecieli w wodze fantazji. Mimo wszystko bardzo, bardzo przyjemnie mi się tutaj praktycznie każdy element mojego warsztatu i późniejszych konstrukcji tworzy. Naprawdę szczerze powiem, to jest coś, co na pewno można powiedzieć, że wyróżnia ten tytuł.
A co jeszcze mi przykuło uwagę, to że wyposażenie wewnątrz naszych struktur także my musimy stworzyć. Nie tylko stawić sam budynek, ale także to wyposażenie. Wprawdzie tutaj nie musimy go w żaden sposób craftować, ale musimy mieć zasoby, żeby je wykonać. Oczywiście nasz potencjał budowlany nie kończy się na zwykłym warsztacie, bo mamy mnóstwo struktur, które tutaj twórcy dla nas przygotowali. Jest ich naprawdę kilkanaście i każda wygląda unikatowo. Każda ma własny schemat, żadna się praktycznie z nich nie powiela. I kwestie budowy dachu, kwestie ułożenia tego wszystkiego, naprawdę to wygląda świetnie. Niektóre z tych struktur, co ciekawe, wymagają oczywiście odpowiedniego obszaru działania, na przykład taka chata rybaka potrzebuje bliskości do zasobów ryb. Nie możemy postawić tego, nie wiem, na pustkowiu, na plaży, choć w sumie zastanawiam się, czy na plaży nie byłoby skuteczne. Natomiast mamy odpowiednie obszary rzeki, gdzie ta chata rybaka idealnie się odnajdzie, bo właśnie tam najbliżej będą mieli do pracy nasi rybacy. W momencie, kiedy postawimy taką strukturę, musimy odpowiednie narzędzia dostarczyć jeszcze i oczywiście jedzenie, bo nikt nie będzie za darmo, a w tym wypadku za brak jedzenia pracował. No i wystarczy później przydzielić odpowiednią ilość pracowników, wybrać rodzaj surowca, który będzie pozyskiwany i możemy cieszyć się w pełni z nami współpracującymi współplemieńcami. Natomiast inne struktury, takie jak chata zbieracza, mają akurat szersze spektrum, bo możemy dzięki nim pozyskiwać więcej zasobów. Więc tutaj trzeba dokładnie przemyśleć, gdzie mogłaby taka chata postawić, żebyśmy mogli decydować o tym, jakie zasoby finalnie możemy pozyskiwać w ramach jednego budynku i do których byśmy chcieli najbardziej mieć dostęp. Oczywiście kwestia, bo tak jak powiedziałem, budowy, każda chata unikatowa, każda chata cieszy oko, idealnie się ona dostosowuje do terenu, choć czasami trzeba naprawdę się nagłówkować, gdzie taką strukturę finalnie można postawić. Oczywiście nie myślcie, że znamy wszystkie struktury od razu, to nie jest takie łatwe, musimy pozyskać łaskę bogów, bo tutaj nie ma specyficznych badań, tutaj nam bogowie zsyłają wizję za pomocą ołtarza. W momencie, kiedy składamy im ofiarę, odsłaniamy kolejne to technologie, kolejne to struktury, które możemy zbudować dzięki łasce bogów. Tylko bogowie wiedzą, co moglibyśmy zbudować, więc bogowie nam zsyłają odpowiednie struktury, odpowiednie plany budów, które moglibyśmy odkryć. I tych struktur naprawdę jest wiele. W postaci gwiazdozbiorów możemy sobie przejrzeć wszystkie struktury dostępne. Jest naprawdę co robić.
W momencie, kiedy już struktury są gotowe, musimy odpowiednią ilość pracowników mieć, a niestety tych w osadzie brakuje, więc musimy przemierzać dzięki podpowiedziom zwiadowcy nasze obszary, wyspy, aby pozyskać nowych pracowników do naszej osady, uratować innych wygnańców, współplemieńców, którzy, przyznaję, z chęcią do nas dołączą, bo inaczej mogliby tylko głodować. Oczywiście pracownicy ci mogą być rozesłani po całej wyspie, więc naprawdę jest trochę biegania, bo ten obszar wcale nie jest mały. Twórcy także nam ułatwili samo zarządzanie tutaj naszą osadą, gdyż nie moglibyśmy biegać od domku do domku, udostępniając nam odpowiednie zarządzanie panel plemieniem, gdzie decydujemy, ilu pracowników, co wytwarza, co pozyskuje i tak naprawdę gdzie te zasoby są składowane. O wiele łatwiej za pomocą takiego panelu pracować, niżeli latać od domku do domku. Naprawdę bardzo przydatne. Natomiast w momencie, kiedy tylko pracownika przydzielimy do tego miejsca, ten pojawia się już w miejscu pracy od razu i wykonuje praktycznie natychmiastowo swoje działania. Nie ma tutaj żadnego opóźnienia w stosunku do tego, że on musi dojść z miejsca swojego zamieszkania. Wprawdzie nie pracują oni w nocy, ale całą resztę wykonują całkiem ambitnie i to cieszy oko, można się naprawdę temu sporo przyjrzeć. Jeżeli chodzi o samą eksplorację, ta akurat może być ciekawa, bo możemy znaleźć różnego miejsca ołtarzyki, dzięki którym nasze plemię będzie jeszcze lepiej pracowało, na przykład lepiej pozyskując zasoby trawy, ziół i nie tylko. Jest bodajże 5 rodzajów ołtarzy, które możemy znaleźć, dzięki którym nasi współplemieńcy będą lepiej, efektywniej pracować. Tak naprawdę trzeba trochę ich poszukać. W trakcie naszej eksploracji także możemy znaleźć zrujnowane struktury, w których znajdziemy cenne zasoby niejednokrotnie i potrzebne do dalszej budowy. Takie struktury także możemy zniszczyć, żeby nie przeszkadzały nam i nie myliły w dalszej eksploracji. A jeżeli chodzi o sam świat, ten akurat jest niebywale urozmaicony. Jesteśmy w okolicach wulkanu, więc tutaj mamy obszary lawy, gdzie naprawdę możemy się przyjrzeć pięknie wyglądającym potokom law, ciekłej lawy albo zastrugniętym skałom. Możemy ten świat naprawdę potężnie eksplorować, ale mimo wszystko twórcy nie dają nam pełnej możliwości zwiedzania, bo mamy sztuczne ograniczenia w postaci zawalonych mostów albo po prostu klifów, na które nie ma żadnej sposobności się wspiąć. Mapa jest ogromna, ale wbrew pozorom jest mocno ograniczona na samym początku, żebyśmy chyba za szybko tego świata jednak nie zeksplorowali, żebyśmy za szybko sekretów nie odkryli.
Jeżeli chodzi o mnie, Tribe Primitive Builder jest ciekawą propozycją dla wszystkich, którzy lubią akcent survivalu, ale przede wszystkim budowanie strukturalne i chcą cieszyć się z rozwijającej się coraz bardziej osady, bo chyba limitu odgórnego nie mam. Tego nie testowałem, natomiast żebyście się tutaj też nie zapędzili, bo nasz finalny cel jest inny, ale jaki, tego już musicie się dowiedzieć z samej rozgrywki. W mojej ocenie grę mogę spokojnie ocenić na czwóreczkę w pięcioskalowej ocenie. Nie daję fulla, gdyż brakuje mi czegoś jeszcze więcej, bo większego urozmaicenia, bardziej urozmaiconych misji, gdyż naprawdę czuję się prowadzony po sznureczku przez naszego wodza. I może można byłoby dać jednak nam, graczom, większą swobodę eksploracji i takie sztuczne ograniczenie, że a nuż wejdziemy sobie do wulkanu. Dlaczego by nie? Może ktoś ma taki kaprys, więc takie sztuczne ograniczenia w postaci ogromnych klifów troszkę psuje tą frajdę, a ja jestem z natury lubiącym wszelką eksplorację. Natomiast jestem ciekaw waszej opinii. Może już graliście, może macie już pierwsze spostrzeżenie do tego Tribe Primitive Builder, może chcecie się właśnie z nimi podzielić, może twórcy dzięki temu jeszcze coś ulepszą. Jestem ciekaw waszej opinii. A w prawym górnym rogu macie link do pełnej mojej rozgrywki. Serdecznie was tam zapraszam. Natomiast jeżeli wam się ten materiał podobał, to pamiętajcie o łapkowaniu, polecaniu, komentowaniu. Pozdrawiam was, Staniu. Na razie, hej!